Ostatni tydzień był dość nerwowy na rynkach, w związku z czym indeksy dość mocno spadały w zeszłym tygodniu. Powstało także wiele artykułów, że wyceny spółek technologicznych są wysokie, że jest to bańka taka jak dotcomowa, jednakże zdarzają się w mniejszym stopniu też drugie opinie, że jest to troszkę wyolbrzymione, a te wyceny mogą dalej rosnąć. W zeszłym tygodniu kapitał kierował się do bardziej bezpieczniejszych spółek typu value, więc w tym odcinku zastanowimy się, czy jest to wielka rotacja kapitału, czy może tylko chwilowa korekta. Powiem też, co ja w związku z tym robię, ponieważ dokonałem pewnych zmian w portfelu. Zanim przejdziemy dalej, to dodam, że partnerem odcinka jest X T B, gdzie sam inwestuję swoje pieniądze, ponieważ przy inwestowaniu w akcje i E T F-y do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro nie płacimy żadnych prowizji za inwestowanie. Dodatkowo można otworzyć konta emerytalne takie jak I K E i I K Z E, a jeżeli inwestujemy na zwykłym koncie maklerskim, to otrzymamy na koniec roku P I T osiem C, dzięki czemu łatwo rozliczymy swoje podatki. Otwierając konto z linku w opisie z kodem księgowy bez polskich znaków, otrzymacie bezpłatny kurs inwestowania. Pamiętajcie też, że to, co ja mówię, to są moje prywatne opinie i nie stanowią rekomendacji inwestycyjnej, a materiał ten powstaje w celach edukacyjnych. Dodatkowo będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę pod tym filmem w górę lub subskrypcję na kanale, jeśli jeszcze tego nie robisz. Z góry dzięki. Korekta w zeszłym tygodniu na rynku była taka trochę dość dwubiegunowa, mianowicie zdecydowanie najwięcej traciły spółki powiązane szeroko pojęte z popularnymi ostatnimi tematami, takie jak sztuczna inteligencja, komputery kwantowe, et cetera. Widzimy, że na przykład w ciągu ostatniego miesiąca taka spółka typu Young straciła prawie trzydzieści procent, co jest dość sporym wynikiem, ale z drugiej strony spółki, które powiedzmy są w szeroko pojętym indeksie, te największe blue techy, blue chipy, traciły do piątku około trzy procent, co wydawało się dość sporym wynikiem, biorąc pod uwagę, że w czwartek ta korekta wynosiła jakieś dwa procent. Potem przed otwarciem w piątek znowu był kolejny mocny zjazd, ale jednakże został on wybroniony i widzimy, że już w trakcie sesji akcje te gwałtownie rosły. Więc mimo wszystko, pomimo faktu, że na moim internecie, bo wiadomo, że algorytm podsyła nam różne treści, dość mocno zwiększyło się to, że ten tydzień jest fatalny dla rynków, że bańka pęka i tak dalej, a widzimy, że główny indeks technologiczny Nasdaq stracił przez ten tydzień troszkę więcej niż półtora procent, co oczywiście jest dość niskim wynikiem. Jednakże widzimy, że miała miejsce pewna delikatna rotacja, mianowicie dużo lepiej radził sobie indeks spokojnych spółek, tak zwanych value, dywidendowych, mianowicie E T F, który sam posiadam, czyli S C H D, w ostatnim tygodniu wzrósł o ponad dwa procent, co jest dość mocnym sygnałem, biorąc pod uwagę, że cały rynek radził sobie słabo i praktycznie jeżeli widzieliśmy notowania na rynku, to praktycznie wszystko było na czerwono, a S C H D jako jeden z niewielu indeksów był zdecydowanie na zielono. Więc czy jest to pewna rotacja kapitału ze spółek growth do value? Na razie ciężko o tym powiedzieć w ten sposób, ale aczkolwiek fajnie, że S C H D sprawia dobre wrażenie, jeżeli na rynku dzieje się gorzej, bo w ostatnim czasie też nie zawsze tak się działo.
Tak jak pokazywałem Wam w ostatnim odcinku, gdzie podsumowałem swój portfel, to indeks strachu i chciwości na koniec miesiąca był w granicach strachu około trzydziestu pięciu punktów, ale z drugiej strony w osta- po ostatniej piątkowej sesji widzimy, że ten indeks strachu i chciwości zmienił się już w ekstremalny strach. Także wydaje się, że gdyby miała nastąpić jakaś głębsza korekta, oczywiście nie mam tutaj szklanej kuli i tylko na podstawie tego mogę próbować prognozować, to wydaje mi się, że przeważnie takie sytuacje jak głębsze korekty typu dziesięć do piętnastu procent mają raczej miejsce, jeżeli jesteśmy w fazie ekstremalnej chciwości, a nie w ekstremalnym strachu, a raczej ten indeks ekstremalnego strachu, ten poziom osiąga mniej więcej, jak już te spadki dość mocno zaczęły się pojawiać, a potem pogłębiać. Nie bez powodu mówi się, że hossa wspina się po ścianach strachu. Wydaje mi się, że w tym przypadku to określenie może mieć trochę sensu i być może tak się stanie. Odpowiadając na to pytanie, czy to bańka, czy nie, możemy tutaj także wziąć pod uwagę Berkshire Hathaway Warrena Buffetta, czyli taką bardzo bezpieczną spółkę, która inwestuje trochę tak jak dziadek Warren Buffett, czyli w bezpieczne podmioty. A widzimy, że na ostatnim podsumowaniu pozycji Berkshire zauważono, że kupiło Berkshire, choć to akurat nie Warren Buffett, tak jak w niektórych clickbaitowych artykułach się mówi, ponieważ wyrocznia z Omaha będzie ustępować ze stanowiska prezesa, a raczej jego następca zakupił ponad cztery miliardy akcji Google'a za taką kwotę, więc można powiedzieć, że z jednej <laughs> strony troszkę to śmiesznie wyszło, że Berkshire od jakiegoś czasu tak siedziało na tej gotówce i zwiększało dość mocno udziały, po czym praktycznie dość wysoko kupuje tego Google'a, gdzie jeszcze jakiś czas temu mógłby, mogłoby ono go kupić sporo taniej. Jednakże z drugiej strony, odpowiadając na to pytanie, myślę, że jest to dość mocny sygnał na to, że obecne wyceny jeszcze nie są aż takie abstrakcyjne, żeby tego nie dotykać, skoro nawet taka spółka bardzo konserwatywna jak Berkshire zdecydowała się na inwestycje technologiczne. Co oczywiście w ostatnich latach dość mocno im się nie zdarzało. Jedyna taka inwestycja to było bodajże Apple kupione gdzieś koło dwa tysiące dwunastego piętnastego roku, na której oczywiście oni bardzo dobrze zarobili, ale jednak chodzi o sam fakt, że jest to kolejna spółka technologiczna, która tutaj zainteresowała tą konserwatywną firmę. Oczywiście Google jest jednym z lepszych pików, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję i ogólnie o technologię, ponieważ ich wycena nie jest abstrakcyjnie wysoka, mają swoje odłamy w każdej gałęzi, zarówno w chmurze, sztucznej inteligencji, L L M-ach i tak dalej, i tak dalej. Także to akurat zdecydowanie dobry zakup i wydaje się, że dobrze Berkshire na tym wyjdzie.
Większość big techów pokazało już swoje wyniki, jednakże mamy jeszcze jedno największe pytanie, co pokaże spółka, która zajmuje największy procent indeksu, bo prawie dziesięć procent, czyli Nvidia. Z jednej strony przed tymi wynikami Morgan Stanley zwiększył ich cenę z dwustu dziesięciu do dwustu dwudziestu dolarów, choć z drugiej strony wydaje się, że te wyniki, pomimo że konsensus jest, że w porównaniu do rok do roku Nvidia powinna około pięćdziesiąt procent poprawić swoje E P S-y, czyli zyski netto, to wydaje się, że biorąc pod uwagę te opracowania, które czytałem, że tutaj potencjał może być nawet większy ze względu na nowe chipy, które były produkowane, ze względu na to, jak większość tych big techów też zamawia ile tych chipów. Oczywiście niektórzy robią trochę we własnym zakresie, ale jednak Nvidia jest tutaj gigantem i sprzedaje, można powiedzieć, te łopaty tym, którzy szukają gorączki złota. Jestem też oczywiście bardzo ciekawy, ale jednak z drugiej strony jestem dość pozytywnie nastawiony. Niby Nvidia swoje wyniki nie bezpośrednio po sesji nie pokazuje jakichś gigantycznych wzrostów, a czasem nawet spadki, ale wydaje się, że w tym wypadku jest ten optymizm dość uzasadniony. Także zobaczymy, ale wydaje się, że może być to dość ciekawe. Trochę tak jak na tym memie, którego specjalnie szukałem, bo widziałem go jakiś czas temu, mianowicie, że Nvidia dźwiga cały market na swoich ramionach. I tutaj akurat przypadkowo kliknąłem na pewien post na Twitterze, który był prawie półtora roku temu i widzimy, że już wtedy opinie były, że market to już osiągnął swój szczyt i euforię i to tylko kwestia czasu, kiedy będą spadki. Jak od tego czasu zachował się indeks technologiczny Nasdaq i Nvidia, to widzimy tutaj na wykresie. Zdecydowanie było to około dwudziestu tysięcy punktów, teraz jesteśmy na około dwudziestu pięciu tysiącach. Tak samo Nvidia była po około sto trzydzieści dolarów, a teraz jest po około sto dziewięćdziesiąt. Także jeżeli powiedzmy fundamenty będą dalej przemawiały za tym, że te spółki dobrze się rozwijają, to na indeksach i spółkach powinny być dalsze wzrosty. Więc tak jak mówiłem, w związku z tym zrobiłem pewne zmiany w portfelu. Troszkę się przed tą ideą wzbraniałem, ale jednak ostatecznie zdecydowałem się, żeby zwiększyć udział w indeksie Nasdaq, mianowicie sprzedając trochę z akcji E T F-u dywidendowego S C H D. I było to za około sto dziesięć tysięcy złotych, tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, w związku z czym udział w moim portfelu S C H D spadł do około pięćdziesięciu procent, a Nasdaqa wzrósł do około pięćdziesięciu procent. Tak jak mówiłem, zakładam, że to, co dzieje się obecnie na rynku, to drobna korekta, a dalej trend zostanie zachowany. Mianowicie S C H D będzie sobie gdzieś tam delikatnie radzić, troszkę w górę, troszkę w dół, a Nasdaq powinien radzić sobie nieźle. Dlatego na taką opcję się zdecydowałem, zwłaszcza że otworzyło się takie okno tutaj, mianowicie Nasdaq trochę spadł, S C H D trochę wzrosło, więc fajny tutaj lekki arbitraż na tym, co się działo na rynku w ostatnim czasie. Dodatkowo na S C H D miałem pewną stratę, także biorąc pod uwagę to, że niedługo będzie nowy rok, To fajnie powinno troszkę to zmniejszyć moje zobowiązanie podatkowe, które będzie do zapłaty w przyszłym roku, także też taka kolejna korzyść. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, jestem skłonny troszkę zwiększyć ryzyko tego portfela, ze względu na to, że do tej pory było ono zdecydowanie niskie, co oczywiście było plusem, ale też z drugiej strony portfel nie zarabiał tak wiele, jakbym tego oczekiwał. Z drugiej strony oddam też trochę, powiedzmy, dywidend, w zamian mam nadzieję za wzrost. Oczywiście zobaczymy, może też przyjść większa korekta, ale tego nigdy nie przewidzimy. Stwierdziłem, że zwiększę trochę tych akcji technologicznych, a w przypadku gdyby miała nastąpić taka właśnie korekta typu rzędu dziesięć do piętnastu procent, to mogę jeszcze delikatnie rozważyć zwiększenie tej pozycji, o ile S C H D będzie sobie nieźle radzić. Także biorąc pod uwagę, na dwoje babka wróżyła, z jednej strony S C H D fajnie tutaj zadziałało, ale z drugiej strony do tej pory było tak, że działało ono troszkę lepiej w tych właśnie efektach, kiedy na rynku była większa zmienność, a potem wracało to do normy i S C H D raczej w porównaniu do szerokiego rynku dość stało w miejscu, a reszta indeksów rosła. Sprawiło to, że moje dywidendy otrzymywane dość mocno spadły do około jedenaście tysięcy czterysta złotych brutto, co biorąc pod uwagę portfel będzie około jeden przecinek osiem procent. Oczywiście jest to dalej więcej niż S and P pięćset, ale nie jest to jakaś ogromna liczba. Tak jak mówię, mam nadzieję, że portfel zacznie sobie radzić nieco lepiej, oczywiście przy większej zmienności potencjalnie, ponieważ do tej pory ten portfel, tak jak widzieliście w kategoriach miesięcznych podsumowań, praktycznie miał bardzo niskie odchylenia, co było spoko, ale tak jak mówię, pod-, chciałbym tutaj troszkę więcej tych wzrostów w portfelu, więc póki co taka proporcja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt będzie ok. Jeśli w kolejnych latach będę też zwiększał troszkę do Nasdaqa, to potencjalnie jeszcze, jeżeli ten indeks będzie dobrze sobie radził, to mogę rozważyć coś w stylu sześćdziesiąt procent, może w perspektywie kolejnych lat siedemdziesiąt, trzydzieści. Zobaczymy. Na razie nie wybiegajmy tak daleko w przyszłość, na razie jest ok, a będziemy myśleć potem z każdym kolejnym rokiem i kwartałem. Tak jak mówiłem, zdecydowanie większa bessa miała miejsce na spółkach typowo związanych ze sztuczną inteligencją, które nie mają innych odłam biznesowych i działają tylko w tym temacie, a w przypadku indeksu Nasdaq to widzimy, że większość tych spółek jest dywersyfikowana dość mocno i nie polega tylko na sztucznej inteligencji, a niektóre mogą nawet na niej zyskać, jak na przykład Netflix, jeżeli na przykład więcej filmów będzie mogło być robione przy użyciu A I albo jakoś wspomagane, co oczywiście może się pozytywnie przełożyć. No najbardziej tutaj zdecydowanie z takich spółek Nvidia i Broadcom, które typowo sprzedają lub projektują te chipy A I.
Tutaj gdyby miał nastąpić odwrót od tego i mniej pieniędzy być pompowane, no to one, że tak powiem, najmocniej oberwą, ale na ten moment wydaje się, że taka sytuacja nie będzie mieć miejsca. Ale oczywiście możecie pisać w komentarzu, czy używa, myślicie, że to, co obecnie się dzieje, to jest bańka i wyceny dalej wrócą do jakichś rozsądniejszych poziomów. Oczywiście wiadomo, że nie jest to tanio, ale z drugiej strony można powiedzieć od dziesięciu lat tak samo tanio nie było, a spółki dalej dobrze sobie radziły i dalej rosły, ponieważ technologia jest dość mocno skalowalna. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej sytuacji na rynku, czy raczej wasz portfel jest dość spokojny, nie jest aż tak narażony na to, co działo się w ostatnim czasie. Jeśli Ci się podobał ten materiał, zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję, jeśli tego nie robisz. Z góry dzięki, trzymajcie się, cześć!